Lokomotywa spalinowa serii S P czterdzieści siedem z przekładnią elektryczną o mocy dwa tysiące dwieście osiem kilowatów wyprodukowana została w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku przez zakłady Hipolit Cegielski w Poznaniu w ilości dwóch sztuk i przeznaczona została do prowadzenia ciężkich pociągów pasażerskich. W lokomotywie przez przyjęcie przekładni prąd przemienny, prąd stały z rozwiązaniem optymalnym pod względem konstrukcyjnym, ciężarowym oraz eksploatacyjnym pozwoliło na zastosowanie prostego układu regulacji mocy i zwiększenia prędkości do stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Pudło lokomotywy oparte jest na dwóch identycznych trzyosiowych wózkach, podobnie jak w lokomotywie serii S U czterdzieści sześć. Wózki zostały dostosowane do zabudowy nowego elektrycznego silnika trakcyjnego oraz zastosowano zestawy kołowe z wkładkami elastycznymi, co wpłynęło na poprawę wskaźników spokojności jazdy i zmniejszenie zużycia obręczy. Kabina maszynisty, tak jak w lokomotywie serii S U czterdzieści sześć, wyposażona jest w niezbędne urządzenia zapewniające prawidłową pracę lokomotywy i z perspektywy budowy i rozmieszczenia urządzeń niczym się nie różni od swojej poprzedniczki.
Przedział maszynowy składa się z trzech części. Pierwsza część to dwie szafy elektryczne z aparaturą niskiego i wysokiego napięcia oraz prądnicy ogrzewczej prądu przemiennego z prostownikiem zapewniającym zasilanie układu ogrzewania prądem stałym. Druga część to zespół prądotwórczy. Źródłem siły napędowej jest silnik spalinowy z doładowaniem i chłodzeniem powietrza doładowującego oraz przekładnia elektryczna. Przekładnia elektryczna składa się z prądnicy głównej prądu przemiennego oraz prostownika głównego i wzbudnicy. Trzecia część to agregat sprężarkowy. Agregat składa się ze sprężarki o wydajności około stu osiemdziesięciu metrów sześciennych powietrza na godzinę, zasysanego w warunkach normalnych o ciśnieniu znamionowym osiem i pół atmosfery oraz silnika elektrycznego sprzęgniętego ze sprężarką za pomocą sprzęgła elastycznego. Czoło lokomotywy zostało wyposażone, tak jak w innych pojazdach trakcyjnych, w złącze wielokrotne. Umożliwia ono jazdę wielokrotną podczas sterowania z jednej kabiny lokomotywy oraz w zestaw sprzęgła ogrzewczego, który służy do podłączenia instalacji wysokiego napięcia pomiędzy lokomotywą a pierwszym wagonem. Jest ono montowane na zewnętrznej stronie czołownicy i ostoi wagonu lub lokomotywy.
Lokomotywy tej serii były chwalone głównie przez maszynistów, ponieważ uzyskiwały bardzo duże przyspieszenie na rozruchu, pokonywały bez trudu wzniesienia o dużych promilach, a co za tym idzie, pociągi mogły być prowadzone zgodnie z rozkładem jazdy.